Przydałoby się dać morom nauczkę.
Jesteś wolny.
<laughs> Dziękuję, przyjacielu. Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć.
Od kiedy to boisz się ożywieńców?
Gotha to piekło. Ty też zadrżysz, kiedy stawisz czoło temu demonowi, uwierz mi.
Zabijmy tego demona z Goty.
Nie mam ochoty tam wracać. Ale co mi tam? Nikt nie żyje wiecznie, prawda? <laughs> Powiedz mi, kiedy rozpocznie się akcja.
Gotha czeka.
No dobrze, za mną, znam drogę.
Czemu zaatakowałeś miasto, skoro wiesz, że grasuje w nim tak straszny demon?
Przydałoby się dać morom. Buntownicy dali mi ten boski artefakt. Jakiś kretyn wmówił mi, że zapewnia on nietykalność. Nic z tego. Demon i tak był dla mnie zbyt silny.
Gdzie jest teraz ten boski artefakt?
Ach, zgubiłem go w czasie walki z demonem z Goty. Ten potwór musiał zabrać artefakt ze sobą. Tak jakby mało nam było mor.
Wola Kana, więc tak musi być.
Tych bestii jest więcej! Sam się o to prosiłeś.
A masz, tobie już podziękujemy, paskudo. Tylko spójrz na ten bałagan. Kiedyś to była dumna forteca paladynów.
Demon z Goty nikogo już nie przestraszy.
<laughs> Nie mów, znów to zrobiłeś! Mam tylko nadzieję, że nigdy nie spotkasz równego sobie przeciwnika, przyjacielu.
Co zamierzasz dalej?
Gotha wymaga odbudowy. Wielu ludzi szuka jakiegoś miejsca, w którym mogliby się zatrzymać. Nie pozwól się zabić, przyjacielu. To byłaby wielka strata. Ten cały bałagan jest znacznie zabawniejszy z twoim udziałem. Jeśli będziesz potrzebował towarzysza, wiesz, gdzie mnie znaleźć.